Elo melo, tu Rodzicologia.
Siemka!
Tu Rodzicologia, a w tym podcaście zderzamy perspektywę mamy psycholożki
I spojrzenie taty, nie psychologa, na rodzicielskie wyzwania.
Poświęć nam trzy sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do innych słuchaczy.
Dziękujemy.
Pamiętam ze swojego dzieciństwa, że obowiązki domowe to był bardzo gorący temat w moim domu i jeden z najczęstszych zapalników do sprzeczek z moją mamą, którą pozdrawiam serdecznie.
Którą pozdrawiamy serdecznie.
Czy da się tego uniknąć? Bo nie ukrywam, że sprzątanie było, może nawet czasami nadal jest, na samym końcu listy mojej priorytetów.
Jestem przekonana, że wiele osób tak ma i wiele osób ma takie wspomnienia z dzieciństwa, że tam rzeczywiście, jeśli chodzi o to sprzątanie, to pojawiał się ogień, a przynajmniej iskry. No i ja też zgłaszam się jako taki przykład, który sprzeczał się o to z mamą i który też teraz mało chętnie sprząta.
No to dlaczego tak jest? Znaczy, dlaczego te dzieci nie chcą sprzątać? Nie dlaczego my mamy na końcu listy priorytetów porządek?
<laughs> Wiesz co, dorośli i dzieci mają po prostu zupełnie inne priorytety i tak jak my teraz powiedzieliśmy, że nie lubimy sprzątać, no to nie możemy powiedzieć, że ten porządek nie jest dla nas ważny, nie jest najważniejszy. Jak mamy wybrać sprzątanie czy czas z rodziną, to wybieramy czas ze sobą, ale jednocześnie umówmy się, że lubimy, jak w naszym domu jest jakiś taki ład i lepiej się wtedy czujemy.
No tak, analogicznie do dentysty. Nie lubię do niego chodzić, ale też nie lubię, jak mi bolą zęby.
No właśnie. A dzieciom w ogóle jest to trudno uchwycić, bo dzieci doskonale się odnajdują w chaosie. Mi to przeszkadza, nawet jak teraz nagrywamy, że gdzieś tu na stole się wala tona jakichś papierów, widzę, że ścierki ktoś nie odłożył na wieszaczek, tylko leży na blacie w kuchni.
Krasnoludek.
Krasnoludek jakiś, absolutnie, to nikt z nas. Natomiast dzieci sobie radzą w tym chaosie i to zwykle rodzice mają takie, o matko, nadepniesz, zniszczysz, a dzieci naprawdę potrafią jakoś tak chodzić niczym ninja, żołnierz omijający miny.
Nie, one po prostu są lżejsze i nawet jak nadepną, to nie zniszczą.
No, zwykle, zwykle tak się dzieje. A po drugie, y, sprzątanie dla dzieci jest zwyczajnie nudne. Dla wielu dorosłych też jest nudne. Wielu dorosłych to fascynuje, co jest dla mnie zagadką na przykład, ale dorośli nawet kiedy nudzą się sprzątaniem, to jednocześnie potrafią się do tego zmotywować jakby właśnie tą wizją porządku.
Nie, źle to powiedziałaś. Dorośli potrafią się zmusić do tego.
Okej.
Nie zmotywować wizją porządku, tylko są w stanie się zmusić do tego, żeby posprzątać.
<laughs> Ale też zobacz, że my też jako dorośli staramy się sobie umilić to sprzątanie. Pamiętam, że u mojej mamy w domu, czy u nas w domu, yy, moja mama zwykle miała włączony telewizor i coś tam leciało. No nie oglądała, biegała po tym domu ze ścierką, ale tam sobie słuchała. Ja dzisiaj włączam sobie podcasty do słuchania. Ktoś słucha muzyki, więc my sobie z tą nudą jakoś radzimy. Dzieci jeszcze mają trudność, żeby tak sobie to wymyślić, zorganizować to sprzątanie, żeby tej nudy się pozbyć.
No dobra, ale zawsze mówisz, żeby rozwiązywania dopasować do przyczyny w stosunku do dzieci.
Mhm. Tak.
Do dorosłych wychodzi z tego, że też.
Tak.
To skoro wymieniłaś te trzy najczęstsze, To co nam teraz radzi, pani psycholog?
Mhm. Mm, ciekawie policzyłeś, bo wymieniłam dwa. Powiedziałam o nudzie, powiedziałam o różnych priorytetach, to teraz czuję się w obowiązku wymyślić trzeci powód. To, to trzeci najczęstszy, wiem, że mamy, że my jako dorośli budujemy dzieciom takie negatywne skojarzenia ze sprzątaniem. Że to jest taki przykry obowiązek, że to trzeba robić, wiesz, że to jest taki przymus, nie? Że nam się to, nam, że dzieciom już się to sprzątanie kojarzy z czymś złym. No i teraz nam też.
Nam też, nam też.
No i teraz co z tym zrobić? Yy, tłumaczyć, tłumaczyć i jeszcze raz tłumaczyć. Ja wiem, że to jest taka odpowiedź, której rodzice nie lubią.
I za osiemnaście lat się wyprowadzą.
No dokładnie. Ale wiesz, właśnie tłumaczyć...
Czy równie dobrze można nie tłumaczyć i poczekać te osiemnaście lat?
Ale tłumaczyć nie tylko tak teoretycznie, ale też wykorzystując takie codzienne sytuacje. Na przykład na przykładzie Kazika, czyli bohatera mojej audiobajki. Całkiem niedawno powstał odcinek Kazik i obowiązki domowe. I tam Kazik staje nogą na plastikowy tor. No, powiedzieliśmy, że to się zdarza rzadko, bo dzieci się dobrze w tym chaosie odnajdują, ale jednak czasem się zdarzy, nie? Że jakiś e, rysunek się pogniecie albo się zgubi. I to jest ta okazja, żeby właśnie gubią, nie?
No tak, częściej się rzeczy gubią niż się niszczą, no.
Żeby właśnie powiedzieć ups, chyba jednak warto jest sprzątać, co? Albo Kazik tam nadepnął skarpetką na mokrą plamę na podłodze, której nie chciało mu się wytrzeć i to było dla niego takie fuj, bo dla większości dzieci jest, nie? I to też jest właśnie taka...
O nie, mokra skarpetka.
No, dokładnie. I to też jest właśnie taka okazja, żeby o tym pogadać. Tylko tutaj uważamy na to niebudowanie tych negatywnych skojarzeń, czyli nie mówimy, no widzisz, jakbyś mnie posłuchał, to by się to nie wydarzyło. Sam jesteś sobie winny. Tylko raczej tak właśnie wspierająco. O kurczę, hmm, co by tu zrobić następnym razem, żeby tak się nie wydarzyło? Masz pomysł?
Okej. Jak mówiłeś o tych negatywnych skojarzeniach ze sprzątaniem, to nasunęły mi się takie rodzicielskie klasyczne zdania, które chyba często, nawet zbyt często padają, a wydaje mi się, że nie są zbyt dobre.
Mhm, mhm. No. Jestem ciekawa, jaki masz na myśli.
I co powiesz, żebyśmy teraz zagrali w taką krótką grę?
No.
Ja mówię coś złego, a ty mówisz, jak to powiedzieć po psychologicznemu, po poprawnemu.
Aha. Dobra, spróbujmy. <laughs> Okej.
Jak tego nie posprzątasz, to wyrzucę to do kosza.
Widzę, że trudno Ci jest zadbać o swoje rzeczy i chcę Ci pomóc. I mam takie dwa pomysły. Możemy kupić jakieś koszyki albo pudełka, żeby każda rzecz miała swoje miejsce i łatwo Ci było je tam odkładać. Albo też możemy sprawić, żeby było mniej tego wszystkiego do ogarniania i możemy posegregować Twoje rzeczy na te, które zostają i te, które oddamy innym dzieciom.
Okej, załóżmy, że zadziała.
Mam punkt?
Masz punkt.
<laughs>
Teraz taka bomba będzie.
No.
Jak natychmiast tu nie posprzątasz, to nie oglądasz dzisiaj bajki.
Zależy mi na porządku. Na kiedy możemy zaplanować Twój czas na sprzątanie? Chodź, zaznaczymy to w naszym planie dnia.
No tak, ale to się odnosi do tego, że trzeba robić plan dnia.
No bo warto robić plan dnia.
A mówiliśmy w którymś podcaście o planie dnia?
Na pewno. Nie pamiętam, ale na pewno. To jest bardzo ważne.
Ja to sprawdzę, jeżeli nie, to nagramy o planie dnia.
Dobra. <laughs>
Kolejne. Żaden kolega nie będzie chciał tu do ciebie przychodzić, do tego nieporządku.
Syfu. <laughs> Łatwiej będzie Wam się bawić ze Stasiem, kiedy poodkładasz rzeczy na miejsce.
No tak, a jak przed Ustasie jest tak samo, to wtedy będzie ciężko wynegocjować.
No to... No nie, bo, bo dalej może Wam być łatwiej niż u Stasia.
Okej.
Będziecie mieć gdzie posadzić pupy i łatwiej znajdziecie zabawki.
No tak myślałem, bo że tak wyjdzie nam wynik tej zabawy.
No.
Bo brzmi to pięknie, tak wiesz, jak z okładki, z tych wszystkich poradników rodzicielskich.
No.
Ja jak, jak najbardziej jestem za tym, żeby Jednak nie szantażować dzieci i nie mówić, że pójdą do więzienia, czy że kolega nie będzie chciał tu przychodzić.
Mhm. Ale? Bo wyczuwam jakieś ale.
Ale <laughs> umówmy się, statystycznie to nie zadziała.
No.
To na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzieci nie zadziała.
Wiesz... <laughs> N- nie.
dziewięćdziesiąt osiem procent. <laughs>
dziewięćdziesiąt jeden. Wiesz co, ja sobie myślę, że to naprawdę na wiele dzieci zadziała. I ja sobie przypominam teraz różne takie sytuacje w naszym domu. Umówmy się, nasze dziecko nie jest jakimś mistrzem sprzątania, ale z...
No bo jak wiemy, dzieci uczą się przez obserwację. My też nie jesteśmy mis- my nie jesteśmy mistrzami sprzątania.
nasze dziecko nie ma się skąd uczyć. Ale zwróć uwagę, że często, dobra, może często przesadzam, ale zdarzają się takie sytuacje, że on przychodzi do nas i mówi, ktoś mi pomoże posprzątać?
<laughs> No tak, zdarza się.
Bo faktycznie zauważa, że już tego bałaganu jest za dużo i ciężko mu się zaczyna być odnaleźć w tym chaosie, a jednocześnie jest tego za dużo, żeby ogarnął to sam.
Mhm.
Więc naprawdę coś się zdarza. I to jest takie, wiesz, budowanie takiego fundamentu, dokładanie takich cegiełek. I jasne, że nie ma takiego zaklęcia, które by zadziałało na dziecko zawsze, że my powiemy teraz to zdanie, które ja tutaj przed chwilką podałam jako przykład i to zadziała. No bo dzieci to nie są jakieś automaty, które zawsze tak samo zadziałają na daną komendę.
Nawet nasz automatyczny odkurzacz potrafi się zaciąć.
Zgubić czasami, nie?
No.
Ale kiedy dzieci nie widzą sensu w sprzątaniu, to łatwiej też sprawić, żeby zobaczyły sens współpracy niż sprzątania. Dlatego warto mówić, że mi zależy, że dla mnie to jest ważne, chcę, żebyśmy wszyscy wspólnie dbali o nasz wspólny dom, bo dzieci naprawdę chcą się czuć częścią drużyny, jaką jest rodzina i chcą dokładać coś do tego takiego właśnie działania tej, tej rodziny.
Okej.
Więc kiedy my myślimy nie tylko o tu i teraz, ale w ogóle o naszym życiu, o tym czasie, dopóki dziecko się nie wyprowadzi z domu, to nie myślmy tylko o tu i teraz, że ja powiem i ma być reakcja, bo wtedy rzeczywiście sprawdzi się straszenie, że wyrzucę wszystkie twoje rzeczy przez okno. Ale kiedy nie polecamy,
Ale nie polecamy tego rozwiązania, bo tak to wybrzmiało, że rzeczywiście sprawdzi się.
że sprawdzi się lepiej, tak, w sensie będzie bardziej skuteczne dlatego, żeby był porządek.
Mhm.
Ale lepiej jest odnieść się do współpracy niż do straszenia, bo umówmy się, że sześciolatek jeszcze się wystraszy tym, że wyrzucimy te jego zabawki, czy że nikt nie będzie się chciał z nim bawić. No i okej, posprząta ze strachu, ale już nastolatek nie.
Mhm.
Powiem, wal się, mamo, nie? I właśnie z tym sześciolatkiem my mamy jeszcze szansę zbudować relację, która będzie nam procentować w wieku nastoletnim. Że nawet jak dziecko będzie miało w nosie te porządki, to czasem to zrobi dla tego dobra wspólnego.
Okej. A wspominałaś o tym właśnie, żeby angażować dzieci w te obowiązki.
Mhm.
Nie będziemy się rozwijać nad tym, jak, jakie obowiązki angażować dzieci, ale czy chłopcy i dziewczynki powinny mieć takie same obowiązki domowe?
No. Tak, tak. Widziałam kiedyś takiego bardzo fajnego mema, który mówił nie o obowiązkach, a o zabawkach, ale myślę, że idealnie też tutaj pasuje, więc go tutaj przeformułuję na obowiązki. Jeśli do zrobienia jakiejś czynności domowej nie potrzebujemy naszych narządów intymnych, wulwy czy penisa, no to każde dziecko może to wykonać, niezależnie od płci.
Aha.
<laughs> <laughs> Poleciałam, co?
<laughs> Okej.
Ale no, wiesz, o co mi chodzi, nie? Że naprawdę jest trochę tak, ja no, chyba nawet mogę to powiedzieć głośno, najwyżej wytniesz, że pamiętam, jak ja zaczęłam do ciebie przychodzić jako dziewczyna i mówię, Piotrek, może powycierasz tu kurz, jaki ty masz tu syf. A ty mówisz, dobra, poproszę potem Kasię, czyli twoją siostrę, nie? I y, faktycznie tak, tak było, że jakby, no mieliście taki podział damski i męski. Ty bardziej z tatą w garażu, wykopać drzewo w ogrodzie, przekopać krzak, no a twoja siostra miała bardziej właśnie kurze, mycie podłogi, nie? Że był jakiś taki podział.
No tak, tak.
No bo też tak kiedyś było, że w ogóle te role damskie i męskie były bardziej podzielone. Kobieta dbała o ognisko domowe, a mężczyzna przywoził, przynosił, przynosił bawoła na to ognisko, nie?
Ognisko we wsi.
<laughs> Ale dziś już wiemy, że tak nie trzeba i tak samo chłopcy mogą sprzątać, myć podłogi, a dziewczynki skręcać szafki z tatą. Więc angażujmy dzieci we wszystko, bo to naprawdę sporo ułatwia. I ja wiem, że czymś, co może zniechęcać, jest na przykład to, że wszystkie takie zabawkowe mopy, pralki, one są różowe. Pamiętasz?
Odkurzacze? Tak, tak.
Franek miał taki <laughs> różowy odkurzacz, który odkurzał takie kuleczki. No ale
Te kuleczki są ze styropianu, więc uważajcie.
uważajcie, ale nawet te różowe gadżety, one nie skrzywdzą naszych chłopców, więc chłopcy mogą mieć też różowe akcesoria do sprzątania.
Czyli znowu wracamy do stereotypów.
Tak.
Czyli trzeba wyrzucić stereotypy przy dzieciach praktycznie we wszystkim.
Tak. Zamiast zabawki <laughs> wyrzucać do kosza, to wyrzucajmy stereotypy.
Okej. A kiedy odpuścić dzieciom sprzątanie? No bo wiesz, takie dzieci mają pierdyliard wymówek, tak? No może nie, my mamy pierdyliard, one mają pierdyliard minus sto, bo są jeszcze mniejsze.
A no właśnie, fajnie, że to powiedziałeś, że my dorośli też mamy wymówki, nie? I no właśnie, moją taką stałą wymówką jest wymówką, faktem właśnie, powodem.
Że sanepid tu nie przyjdzie.
Tak, albo to, że wybieram czas z moją rodziną. Wybieram to, że potrzebuję odpocząć. I to nie są wymówki. To są powody i tak samo nasze dzieci mogą być na przykład zmęczone po przedszkolu. Ja często jestem wieczorem zmęczona i choć mam takie założenie, że idąc spać w miarę ogarnę przestrzeń i poukładam rzeczy na miejsce, to bardzo, bardzo często jest tak, że wieczorem to jestem tak zmęczona, że nie mam siły palcem kiwnąć.
Mhm.
Więc zostawiam to sprzątanie. I warto też tego uczyć dzieci, że naprawdę mogą być powody, dla których my gdzieś to sprzątanie odpuszczamy. I to nie jest tak, wiem, że wiele rodzin ma taką zasadę, że po każdej zabawie odkładamy zabawkę na miejsce. To jest super zasada, ja bym marzyła, żeby ją <laughs> wdrożyć, ale u nas to było w ogóle nierealne, bo my nie odkładamy rzeczy na miejsce. Ale myślę też sobie, że nawet w rodzinie, w której jest taka sytuacja i w której dziecko się nauczyło, że tak postępujemy, będzie taki moment, w którym dziecko zbudowało fantastyczną wieżę z klocków i nie chce jej burzyć. Chce, żeby ona stała, żeby była wystawa w domu.
Mhm.
Więc nie odłoży tej rzeczy na miejsce. I to nie jest wymówka, to jest powód i warto go uwzględnić. Więc nie ma tu jakiejś takiej złotej rady, odpowiedzi, że wtedy odpuść, a wtedy trzymaj żelazną konsekwencję. Myślę sobie, że to jest kwestia takiej uważności na nasze dzieci.
Czyli trzeba je dobrze obserwować ponownie. Znowu.
Słuchać.
Ciągle.
Mhm.
Bez przerwy, non-stop.
Non stop. Nie ma odpoczynku. Nie ma.
<laughs> Nie ma odpoczynku.
<laughs>
A jeżeli mamy już przerobiony ten temat, to teraz pytanie, czy płacić dzieciom za obowiązki domowe?
Mhm.
W sensie wynagradzać je, może niekoniecznie pieniężnie, ale jakimś tam pójdziemy na lody,
Mhm. Mhm. Ale jak posprzątasz, to pójdziemy na lody.
Mhm.
albo będziesz mógł zobaczyć bajkę więcej, albo no generalnie gratyfikować to, że zaangażowało się w obowiązki domowe.
Mhm. Mhm. Ja zdecydowanie odradzam takie działanie, bo to trochę podobnie jak, jak my w ogóle myślimy o nagrodach w każdej sprawie, w każdej sytuacji, że te nagrody burzą nam motywację wewnętrzną. Czyli dziecko zaczyna wykonywać te rzeczy tylko po to, żeby uzyskać tą nagrodę.
Mhm. Gdzie nie sprząta z poczucia obowiązku, tylko jakby idzie do pracy.
Tak. I teraz w pewnym momencie dziecko nam powie, no i co z tego, ja nie chcę oglądać bajki, ja nie chcę pięciu złotych, wolę nie sprzątać.
No, zdarzają się takie dzieci.
No jasne, że się zdarzają. Powiem Ci więcej, u maluchów, przedszkolaków to się jeszcze sprawdzi, ale nastolatek coraz częściej nam będzie mówił, no i co mi mamo zrobisz, jak, jak nie posprzątam, więc lepiej jest uczyć dziecka dbania o ten dom, dlatego że to jest po prostu wspólny dom. I Ty powiedziałeś, że nie będzie robić tego z poczucia obowiązku. I ja myślę sobie, że ono nie zawsze musi czuć taki obowiązek, czy nie zawsze musi czuć taką potrzebę sprzątania, ale fajnie, żeby wiedziało, że to jest jakby wspólny dom i tu mamy też wspólne zasady. I czasami możemy umówić się, że okej, to w Twoim pokoju niech się dzieje wola nieba, ale mamy tutaj salon, który jest częścią wspólną, tutaj spędzamy wszyscy czas, więc tu chcę, żeby zabawki wieczorem były odkładane na miejsce.
Mhm.
Nawet jak Ty nie czujesz tej idei, tylko dlatego, że to jest nasza wspólna przestrzeń. I zobacz, że nam dorosłym nikt nie płaci za ogarnianie domu. Robimy to, żeby naszej rodzinie żyło się łatwiej, milej, przyjemniej, żeby nam karaluchy nie zaczęły chodzić.
No, na szczęście w naszym regionie to bardziej szczury.
I tego też uczymy właśnie dzieci, nie? Że sensem sprzątania jest dbanie o ten dom. No i nikt tego nie wynagradza. W dorosłym życiu, jak będzie wyprowadzi się i będzie dbać o swoją kawalerkę, pokój w studenckim mieszkaniu, no to też nikt mu za to nie zapłaci, więc no nie.
Nie widziałem jeszcze zdjęcia z akademika posprzątanego pokoju.
<laughs> No właśnie, więc nie, nie jest, nie jest to dobra droga, żeby płacić dzieciom za obowiązki domowe, ale mm, powiedziałeś o tych lodach, czy o tej jeszcze jednej bajce i to jest też tak, że to możemy traktować jako logiczną konsekwencję, czyli w tym naszym planie dnia, który sobie ustalamy, mamy ten krok sprzątania i później mamy wyjście na plac zabaw.
Znaczy, no okej. Mhm. Okej.
No i teraz, jeśli nie mamy tego porządku, to my nie możemy przejść do tego kroku kolejnego, czyli wyjście na plac zabaw.
Mhm.
Nie? Albo pójdziemy tam na bardzo krótko, bo nam zostanie mało czasu. Więc jeśli tak to przedstawiamy, że jest ten plan dnia i idziemy po kolei, no to pojawiają nam się te konsekwencje logiczne. Ale nie mówmy tego w formie nagrody. No, jak nie posprzątasz, to nie pójdziemy. Bardziej, słuchaj, może jakoś tak spróbujemy się zebrać sprawnie, żeby nam starczyło czasu na te kolejne nasze plany.
Okej. A czy tak, tak, układam sobie to w całość, zastanawiam się, czy jest sens w takim planie tygodnia, tygodnia, tak?
Myślisz, generujesz, układasz sobie to w całość. Mhm.
Wyznaczać taki czas na sprzątanie. Załóżmy, że co sobota, <laughs> sobota dzień mopa, tak?
No pewnie, sobota, dzień mopa.
Ale jest nam lepsze, sobota nie robota.
<laughs> Każdy ma swoją dewizę.
Wyznaczyć taką, takie okienko dla dziecka, że w tym czasie sprzątamy. To taka regularność dla dzieci jest.
Tak, ja myślę, że to jest dobry. Ja myślę sobie, że to jest dobry sposób dla dzieci i dorosłych.
Bo zobacz, że kiedy my na przykład ustalimy sobie, że wieczorem przed pójściem spać nastawiamy budzik albo włączamy piosenkę i w czasie, kiedy leci ta piosenka, przypomniała mi się nawet taka piosenka, którą Franek kiedyś przyniósł ze przedsz- z przedszkola, może pamiętasz? Mama i tata to nie są roboty.
Bierz się do roboty, coś tam było, no.
Coś tam, nie? I na przykład włączamy sobie taką piosenkę i umawiamy się, że wszyscy, każdy członek rodziny w czasie trwania tej piosenki stara się odłożyć na miejsce jak najwięcej rzeczy.
Ojej, właśnie sobie wyobraziłem to jak najwięcej odłożenie rzeczy i to, i to, i to miejsce, gdzie jest to odłożone, które musisz potem przez, przez pięć godzin to miejsce odgruzować, nie?
Że nasze dziecko tak wrzuca wszystkim. <laughs> Ale na miejsce. <laughs> Okej, no to może nie jak najwięcej, no dobra. Ale że odkładamy rzeczy na miejsce.
Mhm.
I to jest nasz czas na sprzątanie i w wielu rodzinach to się sprawdzi lepiej niż odkładanie zabawek po każdej zabawie na miejsce. Albo jeśli mamy taki właśnie tryb życia, że wiemy, że wieczorem też nam będzie trudno się zmobilizować, no to może ta sobota też jest dobrym czasem i podtrzymujmy tutaj polskie rodzinne tradycje.
No tak. No może być piątek po południu, no.
Może być, żeby już weekend mieć wolny.
Żeby już weekend mieć wolny, nie? Dobra, ale wiemy, że bardziej zachęcać i ułatwiać to sprzątanie, ale czy chwalić dziecko za sprzątanie?
Mhm. Wiesz co? Lepiej doceniać niż chwalić. Bo jak my powiemy, o, jak pięknie posprzątałeś pokój, jakie z ciebie grzeczne dziecko, no to dziecko, tak, to dziecko znowu będzie nam to robić, żebyś, żeby, to będzie ta nagroda.
Pan czyścik. Żeby się dowartościować?
To będzie ta nagroda, nie?
Aha, okej.
Moi rodzice mnie kochają, akceptują, lubią, wolą.
Tylko wtedy, jak posprzątam.
Właśnie wtedy jestem taki doceniony, taki och, taki ach i taki wspaniały.
Aha. No dobra, no to nie chwalić, a doceniać, czyli jakby co, mam wejść i powiedzieć, o stary, dobrze to zrobiłeś.
Mhm. Na przykład, na przykład.
No ale to jest, to się niewiele różni chyba, nie?
No nie, bo nie mówisz o dziecku, nie? Nie mhm. mówisz, ale ty jesteś wspaniały, ale tu jest piękny porządek. Bardziej mówimy o tym, co dziecko zrobiło, czyli o, widzę, że naprawdę udało ci się wszystkie klocki powrzucać do pudełka. Mamy to. Czyli opisuję bardziej zachowanie, kolejne kroki, które dziecko zrobiło. Mm, udało nam się dzisiaj posprzątać na tyle szybko, żeby nam starczyło jeszcze czasu na ten plac zabaw. Cieszę się.
Czyli trochę tak jak z tymi rysunkami, które dziecko przynosi, nawet nie, że przynosi ze...
Tak, tak, właśnie, bo my mamy, bo my mamy podcast o chwaleniu, więc jako kontynuację sobie można teraz odszukać.
Tak, tak. Tak, chwalenie się.
Nie chwalenie się, tylko chwalenie dzieci, ale siebie też można chwalić.
Chwalenie dzieci. Siebie można chwalić, dziecko można pochwalić.
Ale wiesz, to też nie jest tak, że jak my czasami powiemy jest, brawo, piękny porządek, piątka, no to zrobimy coś złego, nie? I zniszczymy motywację wewnętrzną naszego dziecka. Bo czasami naprawdę nas tak euforia poniesie, że nasze dziecko dokonało tego cudu ogarnięcia swojego pokoju.
Chociaż nie tylko dziecko.
Ja też czasami jestem dumna z nas, dorosłych. Ciebie i siebie. <laughs> Zdarza nam się.
Wow, widać kuchnię!
Na przykład za tydzień nasze dziecko ma urodziny i na pewno to będzie właśnie taki dzień cudu w naszym domu, kiedy będzie porządek.
Stąd nam, stąd nam się nasunęło, wiesz, analogicznie pomysł na ten odcinek, no.
Na ten odcinek, tak, bo już, już myślimy, no właśnie, a propos motywacji, no to u nas motywacją do sprzątania są goście.
Bo już wiemy, że musimy posprzątać, no. No. No tylko tak rzadko przyjeżdżają.
<laughs> Bardzo dobrze, że ich tak rzadko zapraszamy. Także drodzy znajomi, już wiecie, dlaczego was nie zapraszamy.
Możecie przyjechać na przykład, pomóc posprzątać.
Nie, mogą nas zapraszać do siebie. Niech oni sprzątają.
<laughs>
<laughs> A w ogóle to powinno się jakoś zmienić w naszej kulturze, że będzie normalne, że przyjmujemy ludzi w chaosie.
Że zamiast wina czy tam flaszki, co ci przynoszą do domu, to powinni ci zapłacić za usługę sprzątania.
Nie wiem, czy usługa sprzątania kosztuje tyle, co flaszka wina, ale mi chodziło o to, żebyśmy w ogóle normalizowali bałagan.
Nie wiem, ale tak jak są te ruchy grzebania w śmietnikach, to my zrobimy ruch nie sprzątaj w domu.
Nie, no nie wiem, że nie sprzątaj w domu, ale wiesz co, nie wiem, wydaje mi się, że nie tylko ja tak mam, że tak byłam nauczona przez moich rodziców, że ten porządek w domu mówi o mnie jako o kobiecie, gospodyni, człowieku, że ogarniam, że jestem odpowiedzialna i przez to chyba jak są goście, no to ja wiem, że trzeba posprzątać, żeby właśnie dobrze wypaść. A z drugiej strony sobie myślę, że mało jest takich domów, szczególnie tych, w których mieszkają dzieci, gdzie wejdziesz niespodziewanie i będzie porządek. To chyba rano jak się wychodzi do pracy, to naturalne, że się zostawia jakimś końcówkę szynki nieschowaną, kabanos się dziecka gdzieś wala, gdzieś się zaplątał w kanapie.
No nie da się tego. No chyba że ktoś nie śpi i jego jedyną misją jest utrzymanie porządku. Tylko znowu powiedziałeś, że jest takim społecznym, społeczną oceną to, że ta, ta kobieta daje radę, ogarnia.
Mhm.
Tylko, ale no to, to jest, to, że jest facet w domu, to jest jeszcze jedna sprawa, ale znowu patrz, jaka patologia społeczna.
A jeszcze jest facet w tym domu. <laughs>
Co ta kobieta ogarnia? Oceniamy, że rodzina ogarnia po tym, że mają porządek w domu. A nie po tym, czy mają dobry kontakt z dzieckiem, czy nie spędzają z nim czas, czy w ogóle ze sobą rozmawiają, czy nie, bo kurwa jeden na mopie, drugi na odkurzaczu.
Tak, a mogła mieć bałagan w głowie. Spędzają z nim czas. I dziecko zajmij się z tobą, bo ja muszę sprzątać.
No albo robią to po nocach i nie rozmawiają ze sobą, nie?
Tak. To uwaga, robimy teraz akcję w tym tygodniu nie sprzątam.
A potem niż demog- a potem jest niż demograficzny.
<laughs> Bo nawet nie mają kiedy tych dzieci robić.
No, jeżeli namopujesz, to już nie masz siły.
<laughs> To życzymy Wam jak najmniejszej ilości sprzątania, kiedy czujecie, że nie robicie tego dla siebie.
Albo wam się wbijają resztki jedzenia w stopy.
To też sobie pytam, podkurzajcie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Poświęć nam jeszcze trzy sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do nowych słuchaczy.
Najka, gitarka.